Ostatnimi czasy dochodzą nas słuchy, że na Wojanowicach nic się nie dzieje, że nowe filmy są nudne, odcinki niefabularne, nieciekawe, a sama seria nie jest już tym, czym była kiedyś. Czy rzeczywiście tak jest? Czy Wojanowice się kończą? Dlaczego na Wojanowicach nic się nie dzieje? No i czy rzeczywiście tak jest? A jeśli tak, to jakie mogą być tego powody? Ja w tej sprawie. Hej, cześć i siemano widzowie, z tej strony Robert z kanału Lamimy. Wydźwięk dzisiejszego odcinka będzie nieco mniej pozytywny niż tych ostatnich. Jednak nie odbierajcie jego proszę jako hejt. Spróbujemy natomiast dzisiaj zastanowić się wspólnie, dlaczego seria z Wojanowic dla części z Was mogła stać się na przestrzeni czasu mniej interesująca. Czy, mówiąc dosadnie, no po prostu nudna. Przemyślimy też, czy aby na pewno jest to wina Wojana i reszty ekipy. Jeśli temat Was interesuje, to zostawcie łapkę w górę, a teraz rozsiądźcie się wygodnie w fotelach i zapraszam Was do oglądania. Kilka dni temu na karcie społeczności zadałem Wam tytułowe pytanie. Czy uważacie, że obecny content z Wojanowic jest fajny, czy raczej nuda? A jeśli nuda, no to w zasadzie dlaczego? Spodziewałem się, że około 90% z Was mimo wszystko zagłosuje, że obecne materiały są fajne. Jednak wyniki tej ankiety trochę mnie zaskoczyły. W momencie, kiedy piszę te słowa, wzięło w niej udział ponad 2200 osób. 68% z Was uważa, że aktualny content jest nadal super. Co jednak z pozostałymi? 32% osób sądzi, iż obecne odcinki wieją nudą. Zadziwiająco dużo, jak na ankietę utworzoną na kanale, który przecież zrzesza przede wszystkim fanów Wojana i reszty. Z tych 700 osób głos zdecydowało się zabrać około 40. Jakie podają one argumenty? Fanka Paliona i Szczypsona napisała, że Wojanowice są nudne i już Palionowo jest lepsze. Myślę jednak, że jej głos może nie być do końca obiektywny, <laughs> biorąc pod uwagę jej nazwę. Szymon dodał, że jego zdaniem Wojanowice są nudne, ponieważ Wojan zrobił wszystkie achievementy, zabił wszystkie moby i nie ma tam co robić, tylko gnębić nubka. <laughs> A czy waszym zdaniem gnębienie nubka może też się kiedyś znudzić? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach. Dexterka natomiast uważa, że nic spektakularnego się tam nie dzieje. Ostatnio tylko budowanie księgarni i w sumie to tyle. Dodaje, że skończyła oglądać ich na królestwach, a dalej jej to nie ciekawi, jednak wciąż czeka na coś lepszego. Matrix natomiast również woli palionowo.
Barcio Games także sądzi, że obecny content jest nieciekawy. Mówi, że skończył oglądać, gdy okazało się, że czarna postać to tak naprawdę była Kati. Cóż, rzeczywiście może być tak, iż rozwiązanie zagadki czarnej postaci w taki sposób mogło być niejako zmarnowaniem jej potencjału. Ze swojej strony dodam, że czuję, iż niebawem na Wojanowicach jakaś tajemnicza postać zagości. Igrogra wspomina ponadto, że Creative wyrazi w oczy. Myślę jednak, że nie ma co oczekiwać, aby wszystkie itemy były zdobywane na survivalu. Wierzcie mi na słowo, że samo przygotowanie odcinków zajmuje bardzo dużo czasu, a pozyskiwanie itemów w sposób standardowy dodatkowo by ten czas wydłużyło. Biorąc to pod uwagę, sądzę, iż sporadyczne korzystanie z trybu kreatywnego wychodzi serii tylko na dobre. Piotr natomiast narzeka na to, że na Wojanowicach są tylko 4 osoby. <laughs> Czeka również na coś grubego. Zdania też niekiedy są podzielone. Dla przykładu Zuzia uważa, że wolała, jak był haker. Inny widz natomiast, którego nazwy nie przeczytam, żeby nie dostać bana, mówi, że jest nudno właśnie z powodu hakera. Jak widać, ciężko dogodzić wszystkim. Pozostaje jednak pytanie, czy trzeba? Ciekawą opinią podzielił się, jak zgaduję, Marcin, bo ocenił on co prawda obecne materiały na 7 na 10, jednak zwrócił uwagę na coś, na co nikt dotychczas jej nie zwrócił. Wkurzało go, że na Wojanowicach momentami działo się aż za dużo. Wspomina, że nawet jak jakieś zagrożenie zostało zażegnane, to za kolejne 3 odcinki znowu dzieje się jakaś tragedia. Nadal ogląda Wojana czy Paliona, kiedy ma dobry humor, ale przestaje, bo jest zdania, że trochę od tych nerwów musi odpocząć. Cóż, w pełni Marcina rozumiem. Z Wojanowicami jest trochę tak jak z serialem. Oglądamy często kolejne odcinki, angażując się w fabułę i niekiedy tkwiąc w napięciu i nie mogąc wręcz powstrzymać się przed obejrzeniem kolejnego. Jednak stan takiego ciągłego napięcia może rzeczywiście być męczący. Na koniec zostawiłem sobie odpowiedź użytkownika Tawinka, ponieważ pokrywa się ona niejako z tym, co sam sądzę na ten temat. Najpierw ją przytoczę, a następnie podzielę się moją opinią. Tawinka pisze: Szczerze, według mnie nuda. Ostatni raz oglądałam Wojanowice, jak Wojan założył swoje królestwo. Czasem zerknę zobaczyć, co się dzieje. Myślę, że to kwestia wieku, bo ja już jestem na etapie, kiedy content dla dzieci mnie nudzi. Ale i tak ich subskrybuję, a poza tym są youtuberami mojego dzieciństwa. Komentarz ten zdobył też najwięcej lajków spośród wszystkich. Myślę zatem, że spora część osób się z nim zgadza. I tu przechodzimy do sedna materiału. Dlaczego na Wojanowicach nic się nie dzieje?
Sądzę, iż problem tak naprawdę nie leży w materiałach, które dostarczają nam Wojan z ekipą. Problemem tak naprawdę jest upływający czas. Wielu odbiorców jest serią od wielu lat, niejako się z nią rozwija, dojrzewa. Wraz z wiekiem zmieniają się też nasze upodobania i to, co lubimy. Zmieniają się w zasadzie całe nasze życia. I mimo że content może pozostać ten sam, to tak naprawdę my jesteśmy zupełnie inni. Pomimo tego nadal myślę, że i starsza widownia znajdzie coś w tej serii dla siebie. Jednak nieuniknionym jest, by część starszych widzów poszła dalej, zerkając <laughs> przez ramię i patrząc właśnie na Wojana i Paliona jako na jakąś mniej lub bardziej istotną część ich dzieciństwa. A na ich miejsce zapewne przyjdą nowi, z pewnością, no nie oszukujmy się, nieco młodsi widzowie, do których to ten content będzie bardziej dopasowany. W takich sytuacjach jak ta, twórca ma wybór. Czy jego twórczość nadal będzie adresowana do młodszej widowni, czy jednak wraz z nią i biegiem czasu zmieni się i dojrzeje. Nie ma tutaj gorszej albo lepszej opcji, jest tylko wybór. I jakikolwiek by on nie był, trzeba się będzie liczyć z ewentualnymi konsekwencjami. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, od kiedy oglądacie Wojanowice i co w nich lubicie najbardziej. Najciekawsze wpisy nagrodzimy serduszkiem i skomentujemy. Bardzo wam dziękuję za poświęcony czas i koniecznie zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo poruszymy ten temat jeszcze w jednym z kolejnych odcinków, a wtedy zastanowimy się, czy stare Wojanowice na pewno były lepsze. Tymczasem mówił do was Robert z kanału Lamimy. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia.